Heloł ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, dzisiaj gramy w Fortnite'a i w środę, czyli 2 dni temu, wszedł tryb kreatywny 2.0, jak dobrze pamiętam. Ale no, nie będziemy grali w kreatywnego, no bo zawsze gramy w Battle Royale'a. A jeszcze zostawcie, pamiętajcie, kod twórcy Natras284 z kropką. Bardzo ważne, bo no po prostu nas tak wspieracie. Mnie i Natrasa. I w ogóle mam już 29 poziom. Co ja mogę sobie za niego kupić? A, nie zobaczyłem, ale chyba coś mam tamtego jaszczura z tą nocną wyżerka, nie? Tego... Ten biały styl taki. Dobra, już nas ładuje. I zaraz będziemy na nowej wyspie, no nowej, znaczy no już nagrywałem z tego sezonu odcinek, no ale nowa wyspa, bo no w sumie niedawno weszła, nie? Ale w ogóle pierwsza aktualizacja bardzo późno jakby, nie? 2 tygodnie po nowym sezonie. I myślę, że polecimy na, nie wiem, na mega miasto, czyli Mega City, bo Fortnite coś chyba zapomniał przetłumaczyć i no po prostu tak zostało, chyba że no zaaktualizowali i nie, to lecimy na Mega City, bo często w tym autobusie takim tam jest, to jest tego, jak to się nazywa? Ta klinga kinetyczna. Dobra, jak szybko w ogóle. Ale nie, ten Dewastator to on jest lepszy w sumie od tego. Jak to można powiedzieć? Od Skara, o. Ja muszę jeszcze tylko trzy rozszerzenia zdobyć, więc no nie tak dużo. Dobra. W ogóle nie wiem kto, ale ciekawe, napiszcie, czy ktoś z was lata na rynek kowadła albo na Cytadelę, bo teraz na Cytadeli nic się nie dzieje, tam bossa nawet nie ma już. Nie ma tych skrzynek, to jest bez sensu, strasznie w dodatku. A w ogóle gdzieś tu jest chyba, z czego mi się zdaje, to Tutaj gdzieś? No gdzieś był taki NPC ze skinem, którego nie ma, no najzwyczajniej i każdy chce wiedzieć, co to jest za skin, jakby nie. O! I tu jest chyba to miejsce z zwiastunu. Tam jest w ogóle sok siorbta. Dobra, nieważne, to jest jakieś wyścigi czy coś. Dobra, gdzie jest... To nie to jak coś. W ogóle wiecie, że NPC to chyba też umiem budować na tych torach? Właśnie dziwne, ale chyba nie. O, jest chyba. Nie ma tym razem. Tym razem mi się nie poszczęściło. Dobra, hop. Małe potki. O nie. O, no nie. Ja nienawidzę tej broni. Ja myślałem, że to dewastator. Dobra, nieważne. Jest tu coś? Dewastator, no dobra. Ej, to jest spoko w sumie. Ja no, wolałbym inne rzeczy, nie? Ja lubię kucać, gdy piję potki, nie? Jakby to jest moje ulubione zajęcie. U, ile granatów? 6. 6 granatów. Ale słabo to jest, że te budynki mają tylko 2-3 piętra. To jest słabe w tych budynkach. To strasznie. Ciężki karabin. Nie, nie biorę. Nie biorę karabinu. Co to było? Halo? Słyszycie? Ej, tu Eevee chyba mówi ten taki NPC. U, jest dewastator. Dobra, ale no co to było? Jestem ciekawy i to strasznie. Ej, z tego to może było. Ej, no ale serio coś mówi. Dobra, nieważne. Na razie zostawiamy to w znaku zapytania. Nieważne. Raczej na... Ale nie, no to jest chyba ta babka taka ta. Dobra, albo nie wiem, coś mi się przesłyszało. Ale chyba nie. Nie wiem, co to będzie.
Dziwne to. I to strasznie. No raczej mi się to nie przesłyszało. A tu też jest takie coś? Nie. I podjedziemy do jeszcze jakiegoś i zobaczymy, czy jak będzie. O, będzie chyba tu. Nie ma. Przy stacji gdzieś to. O, tu. Nie, co to jest? Ojeju, no stacja jakaś ta. O, tu jest chyba. Albo i nie. No, to nie stacja. Ale no, jestem ciekawy, co to było. I raczej mi się to nie przesłyszało. W ogóle jestem sam tu. Co jest strasznie dziwne. Też. No patrzcie. Widzicie albo słyszycie kogoś? No nie. Nie ma tu nawet co robić teraz. Przez to, że nikogo nie ma. Dobra. Zjedźmy sobie z górki dla amunicji. Pewnie przyjdą po tego bossa za 10 sekund. I zobaczmy, czy ten smok naprawdę ziewa ogniem, tylko musimy zdążyć oczywiście. O! Nie, to jest wyrwa, to... Dobra, nieważne. Ej, zrobiłem podwójny skok. Ej, widzieliście, zrobiłem podwójny skok jakoś. Co jest? Skoczyłem na krzaku. Ej, padać nagle zaczęło. Dobra, zabijamy ich. Co to jest? Dlaczego oni tacy mocni są? To są NPC-ty Fortnite, przypominam. Dobra, hop. Jeden boss leży. Teraz tylko pomocnicy. Widziałem chyba typa. Tam daleko. Dobra, jest. Leży. Leżą. Słabiaczki. Widzicie, jakie słabiaczki, no. Nie do wiary. Aha, tam jest.
Ej, teraz to co to było? Coś dziwnego się tu dzieje jakby, nie? Coś strasznie dziwnego się w tym mieście dzieje. Ej, bo deszcz pada na zewnątrz, a tu jest deszcz, nie? W środku. Nieźle Fortnite, ale chyba zawsze będę miał już pytanie, co to był za dźwięk, nie? Jakby no. Jak na Fortnite'a, no to nie no, w sumie pierwszy rozdział był straszniejszy. Przykład. A. Nie, aha, nie zabiłem. Nikt go nie zabił. Na przykład był ten las i w tym lesie tak strasznie było. No co? Poświęciłem swój karabin maszynowy, żeby nie dostać karabinu maszynowego. No. Dobra, wychodzimy. Ja nawet nie wiem, czy ja chcę wychodzić. I zobaczymy, czy tylko na Mega City tak jest. Na Mega Mieście. Chodźmy... Nie, no nie wiem, gdzie idzie iść. Jakby teraz to wszędzie już mogą być typy. I co jest? Gdzie oni mogą być? Tu. Gdzie są wszystkie typy? O, wyspa. Nie, skrytka. Ej, złota skrytka, biegnę. I w ogóle tam nie było tego złotego soku siorbu. Ej, halo. Nie było tam w ogóle soku siorbu teraz, tak mi się przypomniało. Ale oszustwo. Nie, ale chyba nie zdążę na złotą. Zdążę na epicką. No, chyba zdążę na epicką. Tak mryga już. Dawaj. No nie! Bo ja wiem, wiedziałem, że to się tak przełamuje już. Dobra. Z 20 metrów można tu wychodzić, więc patrzcie. Dobra. Co tu jest takiego? Wóz. O, mówiłem, tam jest ten bus, o, do odradzania. Znaczy do odradzania. No leczenie, o. Klasyczna końcówka.
No szybciej się przejmuj. Zaraz będzie latająca wyspa. A w ogóle słyszałem gości, więc to jest dobry znak. O, jest! O, tu jest soksiorb. To wezmę go zamiast te dwie beczki osłony, bo to działa praktycznie tak samo jakby, no nie? Dobra, idźmy już. Okej. Tu gdzieś są te typy w ogóle. Słyszałem, jak strzelali bynajmniej. Widać ich tu skądś? Nie. A ja bym zrobił i tak. Będę wiedział, gdzie są. O, karnister. Jak fajnie. I cyk. Widzicie? Patrzcie, jaki rozwalacz. Tam są ktoś. O, stój. Stań, typie. Stań. Nie trafiłem. Tam bot też jest gdzieś. Bociku, bociku. Dobra, nie umiem trafić, nie? Nie da się przewidzieć tego gościa. Kto? Co? Nie, dobra, dawaj. Gramy jeszcze jedną gierkę. Ale co? Dobra. Ej, co? Ej, tu nic nie ma. W tamtych automatach za klucze. Co ten gościu robi? Na dach. Na dach on próbuje wejść, ale nie umie chyba coś, nie? Tak mi się wydaje. O, królek bananek. Lubię królka bananka. Mam w ogóle banana, nie? Graliśmy kiedyś. Mam dwa albo trzy, ale chyba dwa. Dobra, już nas ładuje prawie. W ogóle teraz mi się przypomniało, jak był wulkan i mech.
Siema, gość. Ej, sprawdzamy, co ma marshmallow pod maską głowy. No to świetnie. Gościu, chodź tu, ty masz maskę. Stój. Ty chyba masz maskę. Stój. Masz maskę? Masz, no to stań. Stań, gościu, w miejscu. No chodź tu. No nie. Stań. No i nie zobaczyliśmy. Ej, chodźmy może teraz zobaczyć, czy będzie coś takiego samego na rozstaj Kenjutsu. Albo nie. Polećmy tak. Dawno nie byłem na brutalnym bastionie. To była spoko miejscówka. W ogóle... No, ale jak ma się bota, to jest jeszcze jedna zakładka się wtedy otwiera. Ale najgorsze jest to, że tam można sprzedać swojego bota. Ja przez przypadek go sprzedałem. Niestety, więc no... Jak będziecie botami, to nie życzę grać ze mną, bo was sprzedam. Niestety. Ech. Dlatego już nigdy nie kupuję żadnych tych NPC-ów. Ej, te drony dalej są. Ej, w ogóle patrzcie, jak fajnie go rozwaliłem. Jest na górze ten typ, nie? W ogóle pistolet ostatnio wolniej strzela. Zobaczcie sobie. Czekajcie, jak znajdę tego typa. O. Wolniej strzela, widzieliście? Ja nie mogłem w niego trafić, nie? Ja mam najsłabsze ustawione tego. Wspomaganie celowania, więc się nie dziwcie, nie? Ja mam troszkę ustawione, więc mogę mieć słabe celowanie, ale nie, no jest spoko. Aha, dostałem... Dobra, nieważne. A w ogóle raz tu byłem, to tu też był boss. I raz też był na obłupanej odkrywce, więc nie wiem, od czego to zależy. Ale no, widziałem go. I nie wiem, napiszcie. Jest tu safe. No jest. No i nawet można tu wejść, czyli jest tu boss. Tylko że on nie ma znaku chyba, że się pojawia. Dobra. W ogóle tego już nie ma w Fortnite. To było w pierwszym rozdziale. To było tu, na tej końcówce jakby, nie? A teraz już tego nie ma, więc... O, typ.
Chodź tu, typku. A w ogóle oni usunęli te kule śniegu. Obok masz wejście, gościu. Tu tędy wejście masz. I tu. Dobra, nieważne. O, nadwyżka klepu. To mi się przyda. Jak mam takie coś, to mogę sobie zużyć. Dobra, patrzcie, jak to się teraz robi. W ogóle jest tu dalej moja ta ulubiona. Jest. Oho, typ. Chodź tu, typie. No nie, dobra, miałem jedno życie, ale przetrwałem. Chodźmy do lobby. Już. Dobra. Już nas dołącza do lobby. Znaczy, wyłącza z gry, dołącza do lobby, nie? Ale dalej jesteśmy w Fortnite. Więc to tak troszkę dziwnie zabrzmiało. Dobra, ale dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić kod na teraz 284 z kropką na końcu w sklepie. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, ludziska!